Hej, hej kochani, jak widzicie, na pewno będzie zaproszenie. No i się nie mylicie, zaproszenie na kolejną naturalną metodę uzdrawiania Reiki. Kolejne zabiegi dnia 23 maja, czyli w czwartek, ponieważ mamy pełnię w Strzelcu. Doświadczenie tego kanału wprowadziło nas już dawno, dawno temu na łączenie tych energii, czy zaprosiło do połączenia tych energii, ponieważ rezultaty właśnie połączenia zabiegów Reiki z fazą księżycową, czyli z pełnią bądź z nowiem, te rezultaty są naprawdę bardzo spektakularne, czego mam dowody od Was po prostu w informacjach zwrotnych. Jakie intencje, bo to Was na pewno interesuje. Strzelec zaprasza do wielu różnych tematów. Dom dziewiąty Strzelec, dom dziewiąty Strzelca to jest primo, edukacja wyższa, egzaminy, religia, filozofia, duchowość, ambicje, dalekie podróże, ale też, wiecie, nie tylko fizyczne, takie też podróże duchowe. To jest kwestia nauczania, to są kwestie prawne, czyli tak ogólnie rzecz biorąc, w jaki sposób ty łączysz doświadczenia swojego życia w taką jedność. I najczęściej tutaj chodzi o przedsięwzięcia i takie też posunięcia i zawody związane właśnie z edukacją i podróżami do miejsc odległych. A zatem pełnia w Strzelcu kulminuje. To jest pełnia pełna radości, bo Strzelec jest taką energią bardzo optymistyczną, radosną, wszak tutaj Jowisz mu patronuje. I będzie ten Strzelec nas tutaj zapraszał do nauki, do nauki, kochani. Oczywiście tutaj możecie wyszczególnić cokolwiek chcecie. To nie musi być tylko nauka filozofii czy religii, ale nauka zwykle uniwersytecka, bądź na przykład teraz mamy matury, prawda? Czyli tutaj możemy taką intencję złożyć, by usprawnić ten proces nauki i zdawania egzaminów. To może być jedna z intencji. Inną intencją może być uporządkowanie spraw sądowych i urzędowych, dlatego że Strzelec to praworządność i ta pełnia tutaj, ona będzie chciała wyregulować właśnie różne kwestie prawne, urzędowe, więc możecie prosić właśnie o uporządkowanie tych spraw prawnych, czyli sądowych, urzędowych, prawda? Możecie też prosić w ogóle o tę radość strzelcową, o taki zastrzyk inspiracji, tak, że ja tutaj bardzo pragnę Właśnie by pojawiły się dobre pomysły, równocześnie jakieś wartościowe, dobre rozwiązania. Warto też tutaj wspomnieć, że Słońce, Wenus i Jowisz ustawią się w jednej linii, a zatem sprzyja ta energia właśnie celebracji, przyjacielskości, radości, więc można prosić też o udane po prostu jakieś zorganizowane spotkania, celebry. Mamy też harmonijne aspekty z Neptunem i Plutonem, które tutaj będą oferowały takie pozytywne transformacje, coś w rodzaju niespodzianki, więc warto też prosić o właśnie nie niespodziankę, to nie o to chodzi. W ogóle zdanie każdego egzaminu i to może być egzamin szeroko rozumiany. Wiesz, to może być egzamin z języka polskiego, z języka angielskiego, to może być egzamin na prawo, jakiś aspekt pracy i finansów, to może być egzamin na prawo jazdy, to może być egzamin z czegokolwiek, z macierzyństwa też. Czyli możecie prosić o zdanie każdego egzaminu, możecie prosić też o pozytywne doświadczenia w podróży, jak najbardziej. Możecie prosić też, w związku z tym, że strzelec to obce kraje i języki obce, więc możecie taką intencję złożyć, że tutaj proszę o lepsze przyswajanie języków obcych, nie? Pozytywny rezultat też na egzamin z języka obcego, rezultat egzaminu z języka obcego. Też tu mogą być. Może być też właśnie taka intencja też złożona, żeby mój przebieg podróży bądź pobytu za granicą obfitował w jakieś budujące piękne doświadczenia, czyli wszystko, co związane z pobytem na przykład na obcej ziemi, czy związane z wyjazdem, żeby to było bardzo pozytywne, żeby być może pokazało nam nasze doświadczenie też życiowe w jakimś takim większym, szerszym kontekście, by łatwiej było nam wyciągać wnioski na przyszłość. Więc jak widzicie, tych intencji sporo, więc możecie tutaj też jakieś swoje intencje proponować, pamiętając, że poruszamy się, przypomnę jeszcze raz, po obszarach i ścieżkach edukacji szeroko rozumianej z naciskiem na tę wyższą, kwestie podróży, religii, filozofii, duchowości, waszych ambicji zawodowych, kwestii prawnych, praworządnych, języki obce, ta zagranica, tak, strzelcowa.
Także tutaj, jeżeli macie jakieś pomysły własne, to oczywiście piszecie do mnie na maila i wspólnie uzgadniamy intencje. Jeżeli nie będzie żadnych wątpliwości, to od razu Wam odpisuję, że tak, intencja przyjęta. Jeśli coś tam będzie wzbudzało wątpliwość, to ja zaproponuję być może inną intencję i wtedy razem wspólnie po prostu do kompromisu jakiegoś dojdziemy. Ale jeszcze, umknęła mi jedna rzecz, bo strzelec właśnie poprzez tę swoją duchowość i religijność, on też tutaj, zwłaszcza że właśnie to jest pełnia, nie nów, tylko pełnia, warto tutaj też intencję taką czysto duchową złożyć. Oczywiście to nie jest dla wszystkich. Ja myślę, że to jest dla takich bardziej świadomych osób, dla których w ogóle te kwestie po prostu są bardzo istotne. Możecie prosić o takie wybudzenie, takie wyświęcenie, wybudzenie się, takie błogosławieństwo życia, takie po prostu wybudzenie się z jakiejś takiej energii zafałszowanej, zakłamanej. Może nawet nie tyle wybudzenie, może to jest złe sformułowanie. Wybudzenie nie, jakoś to inaczej trzeba określić. Doświadczenie prawdy po prostu. Doświadczenie prawdy. Może to jest właśnie bardzo taka ogólna intencja i przez to w jakiś sposób doskonała. Tak. Wiecie dlaczego? Bo generalnie ten stopień ogólności sprzyja właśnie lepszemu takiemu, to znaczy reiki i tak zadziała, ale ten szerszy kontekst pozwoli, że właśnie na to, że reiki znajdzie tę ścieżkę rozwiązania, nie? Przeciśnie się jak ta kropla wody przez właśnie różne jakieś te niedoskonałe schematy, jakieś programy, jakieś takie właśnie energie niekorzystne. Więc tak, myślę, że tutaj taka uniwersalna energia dochodzenia do prawdy pełnia w strzelcu jak najbardziej, bo praworządny strzelec tej prawdy chce, więc o właśnie, możecie tutaj też prosić o umiejętność rozpoznawania dobrych duchów, odróżnienia ich od złego ducha, nie? Dobrego ducha od złego ducha, żebyście umieli odróżniać, żebyście w praktyce potrafili poczuć to. Tu się wtedy już nie zastanawiamy, tylko czujemy poprzez właśnie odczucie, dostrzegamy, nie? Te różnice między dobrym i złym duchem.
O co jeszcze można prosić w takim kontekście duchowym, bo tak przeszłam teraz do duchowości, bo chciałam już to nagranie szybko kończyć, ale przyszło mi właśnie do głowy, że można tutaj jeszcze zastosować oczyszczenie. Właśnie takie reiki oczyszczające z uczucia bezsilności. Z uczucia bezsilności, bo właśnie ta pełnia w Strzelcu, ona chce tego napędu, tego takiego kreatywnego wznowienia jakby akcji serca, nie? To mniej więcej można porównać do takiej sytuacji, kiedy serce już nie bije, a w tej energii tutaj właśnie my jakby ożywiamy tę energię serca, nie? To jeszcze coś takiego na koniec, taka moja <laughs> propozycja. Także 23 maja pełnia w Strzelcu plus reiki, łączymy energetykę. Wszelkie dane formalne w pierwszym przypiętym komentarzu, jak zawsze pod tym filmikiem. Jeżeli tutaj chcecie tego zabiegu, to zgłaszacie po prostu swój akces, czyli piszecie do mnie na maila, który też będzie podany w tym pierwszym przypiętym komentarzu. Tak, chcę uczestniczyć, proponujecie swoją intencję, podajecie swoją datę urodzenia. No i opłacacie rachunek. Wszystkie dane formalne będą tutaj podane, więc nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia, cały czas jest to ta oferta promocyjna dla widzów kanału, więc 20 minut zabiegu na osobę, 80 zł. No i chyba to wszystko. Starzy bywalcy wiedzą, jak to się odbywa, a ci, którzy pierwszy raz, to tylko powiem, że w czasie zabiegu o wyznaczonej godzinie, bo podam godziny dla każdego uczestnika, warto być takim wyciszonym, uspokojonym, gdzieś sobie usiąść spokojnie, odpoczywać, nawet się położyć, jeśli jest taka możliwość. Jeśli nie ma takiej możliwości, też nic złego się tutaj nie stanie. Po prostu mieć świadomość i chęć przyjęcia tej energii. Nawet jeżeli siedzicie w tym czasie w pracy przed komputerem, nie? Jakoś tak spróbować się przez chwilkę zawiesić i tak być w takiej po prostu świadomości i gotowości. Tak, teraz ta energia do mnie idzie, ja ją z chęcią przyjmuję i to wszystko, nie? Dobrze, kochani, pozdrawiam serdecznie i zapraszam. Pa, pa!